Siemano, witam wszystkich bardzo gorąco w kolejnym odcinku One Up Boxingu. Właśnie w tym odcinku zobaczymy, co znajduje się w kolejnej paczce dla gracza. Więc te paczki, moi drodzy, możecie sobie zamawiać. Na dole macie więcej informacji, natomiast dzisiaj zobaczymy, co w tym miesiącu znajduje się w tej oto paczce i zobaczymy, czy gadżety będą nam odpowiadać. Oczywiście rozpoczynamy od otwarcia. Zobaczymy tutaj, co znajduje się w środku. Delikatnie nożykiem. I teraz delikatnie otwieramy i sprawdza. Uuu. Tak to wygląda w środku. Pierwszym gadżetem będzie koszulka. Moi drodzy, po raz kolejny sprawdzimy, czy koszulka jest naprawdę spoko, czy będziemy w ogóle w niej chodzić. E, no, tu wygląda na to, że koszuleczka całkiem spoko. Fajna? Mi się bardzo podoba, moi kochani. Bardzo fajna koszulka, moi drodzy, bardzo fajna koszulka. Więc mamy tutaj chyba, rozmiar jest ok, chyba przysłali mi, tak, przysłali mi L-kę, jestem duży chłopak, pyk. Dobra, moi drodzy, next. Kolejnym gadżetem jest taka mała przypinka, jak widzicie, ten oto miesiąc jest pod znakiem koszmarów, Nightmare, czyli mamy taką przypineczkę, tutaj mamy, to wygląda jak żółw ninja, który jest zombiem. No dobra, sprawdzamy next. Kolejny gadżet ofoliowany, zobaczymy coś w środku. Tak naprawdę nie wiem w ogóle, do czego to może służyć, ale chyba jakaś coś na nogę, na rękę, na, szy- na szyję nie. No, na rękę pasuje, ale czy będę nosił? To będzie strzelać w buzi. Podobno mi do twarzy, także nie wiem, czy będę w niej sypiał, bo zdecydowanie nie jest zbyt wygodna, no ale jako gadżet jakiś, czemu nie? I co my tutaj mamy? Pum, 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 pum. Jakieś dwie figurki, moi drodzy, dwie figurki, a dokładniej to są jakieś bryloczki. Moi drodzy, pierwszy brelok wygląda w ten sposób. Taki oto chłopek. E, no i mamy jeszcze drugiego. No drugi to już w ogóle wygląda jak jakiś zombie, a jest to pan Jack. Czy znacie pana Jacka? Mam nadzieję, że znacie. Świecący w ciemności, proszę bardzo, oto ładny brelok. Taki mały tutaj, do kluczy można doczepić. Oprócz tego wszystkiego, moi drodzy, mamy tutaj kolejny jakiś mały gadżet. No już nie taki mały, bo to jest plakat. I taki oto plakat. No raczej na moją ścianę nie, nie, nie trafi, bo, bo po prostu wo- wolę bez. Także dziękuję Wam bardzo za uwagę, jeżeli Wam się podobał taki one-up boxing, jeżeli jesteście zainteresowani całą serią, albo ktoś chciałby w ogóle coś takiego sobie zamówić, to um, już niebawem w Polsce będzie możliwość właśnie wysyłki, więc w tym momencie jeszcze Wam prezentuję tak premierowo troszeczkę, natomiast jeżeli chodzi o wysyłkę w Polsce, to już niebawem z linku poniżej będziecie mogli sobie zamówić taką skrzyneczkę, takie pudełeczko i mam nadzieję, że Wam się spodoba. Po prostu co miesiąc nowe gadżety, a ja Was zapraszam do kolejnego, kolejnego materiału, który już niebawem. Łapki w górę, trzymajcie się, cześć.